Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Witaj w nowym roku. Witam bardzo serdecznie Ciebie. ósma zero osiem, w końcu, w końcu poranna kropla energii. Już w nowym roku. Przed nami trzysta sześćdziesiąt, no już nie pięć, ale nowiuteńkie dni przed nami, czyściusieńkie, czekają tylko na zaplanowanie, na to, żeby wypełnić je dobrą treścią. Przychodzę do Ciebie z życzeniami, żeby ten nowy rok przynosił dla Ciebie to, co dobre, to, co najbardziej korzystne, to, czego potrzebujesz, żeby otulał Ciebie miłością, pewnością, żeby dawał Tobie pełno darów, takie, które sprawią Tobie radość i których też potrzebujesz w jakiś sposób. I niech to, słuchaj, będzie taki rok, w którym z każdym dniem będziesz dostrzegać, że jest lepiej, przyjemniej, będziesz czuć się coraz bardziej radośnie, coraz bardziej miło. Niech ten rok przyniesie Tobie cuda, po prostu cuda, których potrzebujesz. No bo calusieńkie, czyściusieńkie karty są do zaplanowania. I świetnie, że tutaj ze mną dzisiaj jesteś, bo wiesz, tam w Sylwestra pierwszego stycznia to nie każdy ma czas, żeby usiąść, albo nie, nie ma zbyt czystej głowy, żeby usiąść i sobie zaplanować, co tam chce. Ale te nadchodzące dni to jest doskonały moment, żeby przedsięwziąć sobie jakieś swoje plany, cele, może coś bardziej skrupulatnie, wiesz, gdzieś zanotować w swoim kalendarzu albo w przypomnieniach w telefonie, tak żeby każdym krokiem, każdym dniem zbliżać się do tego, co tobie służy i czego chcesz. I życzę tobie z całego serducha, żeby ten rok, który już właśnie trwa, dwa tysiące dwudziesty trzeci, był dla ciebie nadzwyczajnym rokiem. Witaj, kochana, witaj Iza, witaj Gosiu, dziękuję za twoje słowo tutaj już napisane w komentarzu, już z samiusieńkiego rana. Oj, chciałam tobie przypomnieć słowa, które przy-, wypowiedział Voltaire. Znasz na pewno, pamiętasz gdzieś ze szkoły, z języka polskiego to nazwisko. I zobacz, co powiedział. Najbardziej odważną decyzją podejmowaną każdego dnia jest być w dobrym nastroju.
Najbardziej odważną decyzją podejmowaną każdego dnia jest być w dobrym nastroju. Niech tę odwagę każdy zrozumie po swojemu, ale w świecie ponurości, wtedy kiedy się tylko narzeka, faktycznie to może być ogromną odwagą, żeby wychodzić do świata z uśmiechem i mówić: jest dobrze, doceniam to, co mam, jest piękny i wspaniały dzień. No nie, nie uważasz? A ja uważam, że to wcale nie jest hmm, takie niemożliwe, bo jeśli tutaj gości, wiesz, takie przekonanie, radość i uśmiech, to ty z taką energią odważnie pójdziesz w każdy dzień, ale nade wszystko pójdziesz tam z mocą czynienia sobie coraz lepiej i lepiej. Wiesz, ten początek nowego roku to jest idealny czas ku takim refleksjom. Wiem, że dużo osób właśnie ma jakieś postanowienie. Wiadomo, temat schudnę pojawia się, temat nauki języków, temat będę ćwiczyć, będę spacerować, a będę więcej czytać, a ograniczę internet. O, już słyszałam różne noworoczne postanowienia. Słuchaj, każdy czas jest dobry, żeby zacząć robić coś dobrego dla siebie. I zachęcam Ciebie, żeby może w najbliższy weekend, a może masz jeszcze wolne, żeby sobie usiąść i właśnie tak zastanowić się, czego Ty tak głęboko w środku, ale Ty, nie czego od Ciebie chce otoczenie, ale czego Ty chcesz najbardziej, czego Ty potrzebujesz, na brak czego być może dzisiaj narzekasz. Zastanów się nad tym, to dobry czas. Dobry czas, żeby usiąść i tak szczerze, nawet wziąć, słuchaj, to lustro i zapytać, no Zosia, czego najbardziej dzisiaj nam brakuje? I poczynić takie małe, drobne kroczki, które przybliżą, przyciągną, poprowadzą Ciebie do tego, żeby ten Twój cel się powoli, a może szybko, co tutaj się ograniczać, żeby się zmaterializował. Bo dobry czas, więc trzeba go wykorzystać. Trzeba go wykorzystać z pełną mocą. To co? Masz różne możliwości. Jest coś takiego jak mapa marzeń, że są takie <clears throat> wyklejanki, które sobie robisz z tymi celami, marzeniami. Ktoś inny woli po prostu sobie zanotować to, wiesz, gdzieś w zeszycie, w kalendarzu, na kartkach. Słyszałam o nastawianych przypomnieniach w telefonie, żeby zrobić to, tamto, czy w zegarku, napij się wody, zrób ileś kroków. No słuchaj, dzisiaj technologia daje tak dużo możliwości, żeby pomagać tobie, przytrzymywać cię w twoim celu. Niech właśnie te dobre rzeczy się zadziewają w takiej konsekwencji, miłości, uszanowaniu swojej osoby, nie? To co, idziesz w to, żeby w tym tygodniu albo w najbliższy weekend właśnie tak szczerze ze sobą pogadać? Z samym sobą, samą sobą I pomyśleć, to co ja bym chciała tak naprawdę, ale tak naprawdę z serca. Nie czego chce ode mnie mąż, żona, mama, tata, a może chłopak, a może siostra. Czego ty chcesz najbardziej? Czego pragniesz? Co być może się nie udało w zeszłym roku, a dlaczego? Może tam siedzi jakaś podpowiedź skierowana w twoją osobę. Pamiętaj, pokieruj się tym, co w tobie. Tym, co w tobie głęboko siedzi, bo to jest taki, taki czas, żeby dać sobie to. Czyściusieńkie karty do zaplanowania. Nie ma, no mercy, żadnej, wiesz, litości. W twoich rękach to, jak te dni się potoczą. Czy to będzie kolejny rok narzekania, czy marudzenia? Przypomnij sobie te słowa Woltera. Co jest odwagą? Zaczynać każdy dzień w dobrym nastroju. Takiej radości. I ucieszyłam się, gdy znalazłam te słowa, bo jakże one pięknie znów wpisują się w tę naszą tutaj poranne, poranne spotkania. To co, jaki cel? Może już tobie coś kołacze. To jakie kroki trzeba podjąć, żeby ten cel się realizował? Może tylko wstawać pół godziny wcześniej, a może wieczorem przeznaczać pół godziny na coś, piętnaście minut, dwadzieścia. Kto wie, czego tak bardzo pragniesz? Czy zmiany pracy? Czy właśnie rozpoczęcia jakichś treningów? Czy tego, żeby raz w tygodniu na przykład obejrzeć fajny film, teatr? Czy ograniczyć jedzenie słodkiego? Oj, nie wiem, co tam jeszcze możesz chcieć. Zacząć czytać książki na przykład w obcym języku? A może utrzymywać bliższe kontakty z rodziną? Gdzieś taki plan? A może plan wyjechać za granicę? Każdy plan jest, słuchaj, dobry. Każdy plan jest dobry, jeśli czujesz go z głębi serca. Zerknę w komentarz. Dzień dobry, Aleksandro. Dzień dobry. <laughs> Tobie też wszystkiego dobrego. Niech twoje odważne, ambitne plany się realizują, bo z taką osobą, kochana, mi się kojarzysz, to są moje skojarzenia. Niech się dzieje cudnie, wspaniale, przedobrze. Ja tylko słówko wyjaśnienia dam Tobie, bo przed końcem nowego roku nie było mnie tutaj, a ponieważ już tutaj, wiesz, spotykamy się jakiś czas, czasem jest tak, że trzeba się pochylić w swoją stronę i mi trochę moje ciało powiedziało stop, zatrzymaj się, popatrz. W jakiejś drobnej kwestii odmówiło mi posłuszeństwa na chwilę, ale już jest lepiej i lepiej. I widzisz, i tak czasem się zdarza, że bez zastanowienia ktoś znika, nie?
Nawet w życiu takim codziennym. A w naszych głowach roją się już jakieś wyobrażenia, już jakieś kreacje. A może mnie nie lubi, a może się nie odzywa, bo coś źle powiedziałam, a może się nie odzywa, bo się obraziła, a może to siam, to wam to. Kurczę, nie wiadomo, co się kryje z, w różnych sytuacjach. W różnych. Też mogłaś pomyśleć, znudziło jej się, nie chce jej się, nie ma czasu, zniechęciła się, a może sprzęt nie działa. Milion, milion rzeczy mogło być w twojej głowie. A mi po prostu tylko na trochę zawirował świat i trzeba było się zatrzymać, spojrzeć i dać wytchnąć organizmowi. I to wszystko, słuchaj, też w takiej czułości do siebie, w takiej miłości, w takim, wiesz, spojrzeniu na daną chwilę w tu i teraz, w ten moment. I tak czasem trzeba. Tak czasem trzeba, a, a też mówię to tobie, żebyś wiedziała i wiedział, że to, że czasem kogoś niespodziewanie nie ma, może za tym kryć się bardzo wiele rzeczy, bardzo wiele. A ja się cieszę, że dzisiaj już jest naprawdę lepiej i lepiej i że z każdym dniem jest lepiej i lepiej i mogę wrócić do tej porannej, cudnej rutyny, cudnej radości, cudnego spotkania z tobą, przeczytania tych pięknych słów, jak na przykład to, że każdy z nas, czekaj, zerknę, może aktywować mistrza w sobie. Wow. No, bo jesteś takim mistrzem swojego życia, takim maestro codziennej celebracji, maestro codziennych dwudziestu czterech godzin, które są, które możesz ty w sposób najcudowniejszy doświadczać, otulać, przeżywać, no nie? Taki to jest piękny dar, który każdy z nas ma w sobie i ty też masz. Kreowania mistrzostwa swojego. Oj, poruszyłam dzisiaj kilka tematów, ale jak ja się cieszę, że ciebie tu widzę, widzę w sensie, wiesz, te serduszka, te lajki, te słowa, te komentarze. Sprawia to ogromną radość mi, którą ja mogę dawać tobie. To taka, wiesz, znowu codzienna wymiana. Odważnie idę w ten dzień, odważnie, bo mam odwagę być w dobrym nastroju. Pomimo tych wszystkich marudzeń. I wiesz co, ja nie mam telewizji. Nie mam, przyznaję się, bez bicia nie mam. I gdy spotykam się z osobami, które żyją wiadomościami, żyją nimi, bo wiesz, co innego usłyszeć, przyjąć do wiadomości, okej, mieć tutaj w sobie jakieś rozeznanie, a co innego tym żyć. To ja wtedy faktycznie wykazuję się dużą odwagą bycia w tej, w tej lekkości, radości i w takim spokoju.
I życzę Tobie tego, żeby taki spokój, lekkość, niezależnie od tego, co tam jest nadawane w różnych miejscach, gdzieś pisane, żeby w Tobie zagościła. Żeby to życie mijało Tobie, o, kolejne życzenie na ten rok, żeby to życie mijało Tobie właśnie w takiej czystości, w takiej lekkości, w spokoju, wiesz, bo ten spokój jest ogromnie ważny. Spokój, który nosisz w sobie. Ten spokój pozwoli Tobie podejmować dobre decyzje. Ten spokój pozwoli Tobie wybierać drogę, którą chcesz iść. Czy to będzie droga z osobą, która Cię krzywdzi, czy to będzie droga z osobą, która Tobie sprzyja. A ja tutaj mimowolnie zerknęłam i znowu widzę słoneczniki. O, jaka Ty kochana jesteś, Małgosiu. Dziękuję, dzień dobry. Wiesz, że uwielbiam słoneczniki. Odwzajemniam Tobie takim serduchem ogromnym, posyłając w Twoją stronę moc uśmiechów, uścisków i życzeń tego, co najbardziej korzystne dla Ciebie i zdrowia, zdrowia nade wszystko, zdrowia, spokoju. To dzisiaj takie preludium, takie rozpoczęcie tego nowego roku w taki sposób lekki, radosny, odważny, z pokuszeniem Ciebie pójścia w stronę lekkości, uważności i spokoju. Spokoju. Nie daj się wciągnąć w różne gry, manipulacje, chociaż ten świat to jedna wielka gra. Jedna wielka gra. Zależy, jak tam te pionki porozstawiasz, jakie karty będziesz wybierać, nadal, ale możesz nadal ty decydować to, w jaką grę grasz. <laughs> W jaką grę dasz się wciągnąć. Czy będziesz aktorem, któremu narzucono rolę, czy to ty będziesz reżyserem tej codziennej gry. Bo jeśli to jest to życie, to jest jedną wielką grą i doświadczeniem. Można być inspicjentem, można, można być statystą, można być maestro, można być reżyserem. Wybieraj, <laughs> co wolisz. <laughs> Która rola jest dla ciebie najkorzystniejsza, najlepsza i którą chcesz wypełniać w codzienności. Ach, ten Voltaire to chyba mnie tak dzisiaj kieruje w stronę sztuki i niech tak pozostaje. Aniu, witaj, dla ciebie też, kochana, wszystkiego co najpiękniejsze, dużo siły i niech ta twoja dobra energia z tobą cały czas jest, z każdą osobą, która tutaj dzisiaj pisze, ogląda, podgląda, pojawia się, znika, odsłuchuje, czy to na fejsie, czy to na YouTubie. Słuchaj, promyki w twoją stronę. Idź w ten dzień odważnie, czyli <laughs> w dobrym nastroju.
Czyściusieńki dzień przed Tobą, czyściusieńkie, nowiuteńkie, takie pachnące świeżością dni przed Tobą. Widzimy się jutro o ósmej zero osiem, odważnie, w dobrym nastroju. I co? I idziemy po swoje, po radosne, lekkie, obfite, z zapytaniem, jak może być jeszcze lepiej. <laughs> Pozdrawiam Ciebie serdecznie, wszystkiego dobrego, uściski, buziaki, całusy, co tam sobie chcesz, to wybierz. Jutro ósma zero osiem, co nie? Pełni energii, pełni radości, pełni mocy, a dzisiaj jak możesz, to wieczór refleksyjny i tam wiesz, jakieś tam planiki sobie poczyń, małymi krokami zdobywa się nawet Mount Everest. Do jutra. Pa, pa.